Witajcie, znajduję się na stacji kolejowej Gdańsk Osowa. Na tej stacji już rozpoczęły się dosyć zaawansowane prace modernizacyjne związane właśnie z modernizacją linii kolejowej 201 naszej kochanej magistrali węglowej. Spróbuję tam podejść, przyjrzeć się z bliska, co tam się dokładnie dzieje. Prace rozpoczęły się na głowicy rozjazdowej od strony Gdyni. No cóż, trzeba tam iść, spojrzeć, zobaczyć, co się dzieje i będziemy wiedzieć więcej. Postaram się nagrać jak najwięcej takich krótkich, dłuższych, różnego rodzaju relacji właśnie z prac modernizacyjnych na magistrali węglowej. Popatrzeć, jak to wszystko przebiega i jak to niestety nam ten fajny krajobraz znika i przekształca się w standardową linię kolejową zelektryfikowaną. Jak już wcześniej wspomniałem w tym krótkim filmiku typu short, prace ruszyły praktycznie chyba już na całej linii, prace przygotowawcze. Na pewno tu między Kościerzyną a Gdynią Główną prace typu właśnie rozwiezienie szyn i wycinka roślinności. A tu teraz skupię się na stacji Gdańsk Osowa i się powolutku zbliżam do miejsca docelowego, do wiaduktu przy ulicy Letniskowej. Zerknąć tam na sytuację. I powolutku zbliżam się do miejsca docelowego, zaraz przy nastawni dysponującej. Tam już widać tarczę D1. Tu widać, że wycinka roślinności, prace przygotowawcze idą pełną parą. A ja tutaj zbliżam się, czerwone, zbliżam się do wiaduktu. Trzeba będzie wejść tam na nasyp. Wiadomo, według nowych przepisów na obszarze 15 metrów od toru zero jakiejkolwiek roślinności, żadnego drzewostanu, żeby nie zakłócać tutaj ruchu oraz bezpieczeństwa w transporcie kolejowym. Stąd taka szerokość tego wycinania.
No i jak widać, dosyć tutaj żwawo tu wszystko zaczyna się dziać. A tu są te pierwsze prace torowe, właśnie o której wspomniałem. Zdemontowano jeden tor. Tor w stronę Gdyni na tym krótkim odcinku. Głównie widzę, że się prace skupiły przy wiadukcie. Być może z nim będą tu jakieś prace związane. A to wszystko ma na celu, wiadomo, że kto czytał te projekty, te zapiski, to tutaj od Gdyni do Osowy, pod tą naszą słynną górę, ma być dodatkowo wybudowany trzeci tor. O, i widać też ciężki sprzęt, który tam działa przy pracach ziemnych. Powolutku do tego sprzętu trzeba się zacząć przyzwyczajać. No, na dobre, ładnych paręnaście miesięcy. Ciekawe, jak to długo będzie wszystko trwało. Zapewne będzie jakaś zastępcza komunikacja autobusowa. Chociaż tutaj jest linia dwutorowa, to może uda się przepuszczać te pociągi po jednym torze. A jak to będzie, to czas pokaże tą krótką relację.
A ja kończę, prawda?
To będę starał się nagrywać, jak najwięcej dokumentować z prac budowlanych właśnie na magistrali węglowej. Specjalnie utworzyłem nawet osobną playlistę, do której zapraszam, gdzie można tam w miarę to śledzić. Ja robię to w zasadzie dla siebie, taką dokumentację ze względu na ogromny, ogromny sentyment dla tej linii kolejowej.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam ze stacji Gdańsk Osowa i do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Taka krótka relacyjka, szybki rzut oka na to, co się dzieje na linii kolejowej 201 magistrala węglowa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć!